Nie lubię mieć długów, także ja wolę szybko oddać. I ile tam było?
No, rozumiem.
A, a ty czemu tam wąchasz tą gruszkę? Jezu, bierz ją w to kurwa brudne łapsko. Wąchasz tą mordą i potem odkładasz? Ty głupia babo! Fuj! O Boże, ile ludzi musiało mi tak powygniatać bułki, zanim ja je wziąłem i je zjadłem, a jak się myje bułki, nie da się myć bułek.
Y, Zaraz sprawdzę. Pani Ewo, sto osiem złotych piętnaście groszy.
sto osiem, piętnaście.
Teraz wącha pomarańcze i ją odkłada, to jest wyrolko! Masz kwiaty na koszulce! Se i cię wąchać na tej koszulce! Ty ob... Jaka obrzydliwa typiara!
Tak.
sto osiem. No, proszę bardzo.
Nagrywajcie ją, nagrywajcie ją! Patrz, znowu coś wącha! Teraz ogórka!
Y, A co z tym kontem?
Ogórka! I go też odkłada!
A, wszystko się wyjaśniło, mąż tam zapomniał zrobić.
Ogórka też wywąchała i go też! Nie, nie, nie. No nie wierzę. No po prostu, no nie. Boże, czy ty to widzisz? Nie, no to jest trzy, trzy, trzy i pa, ona znowu coś łapie. Ona będzie znowu coś wącha. Co? Uwaga, co wywącha? Banany na pewno nie wywącha, czy ty nie wy... Co tam jeszcze może być? Rzodkiewki wywącha.
A, to wszystko się wyjaśniło, mąż tam zapomniał zrobić przelewu, także już wszystko jest w porządku.
Jezu! I mandarynkę też!
Tu proszę.
I ma... Pa, pa, pa.
Dziękuję.
Kurwa.
Pani Ewo, jakby trzeba, ja mogłam jeszcze poczekać.
Uratowała mnie pani. Dziękuję, dziękuję bardzo. Przepraszam za kłopot. Do widzenia.
Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi.
Ach,
I pomarańcze raz jeszcze! I on te, jaki N P C za, zlagowany, z, <laughs> zlupowany. Ja pierdzielę. <laughs> Za każda, że ta sama czynność, twarz w bok, wciągnięcie dwa razy i odłożenie. I ona cały czas robi to samo. To jest animacja zacięta, to jest dowód na to, ja pierdolę, to jest dowód na to, że po prostu to wszystko to są androidy, to jest zbugowana typiara, ona jest zlagowana w animacji. Jezu Chryste, ja nie, ja, ja nie wierzę, jak mi to mózg teraz usunęło.
wie pani, ma pani jakieś wino?
Mm. A mam.
O.